Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj robimy peklowaną szynkę w piwie, przy czym nazwa peklowana jest może trochę myląca, dlatego że będzie to wprawdzie domowa wędlina, ale przyrządzę ją bez soli peklowej, peklującej, zatem mięso nie będzie takie różowe, ale będzie pyszne, soczyste i mogę z przekonaniem ten przepis polecić. Jeśli Wam się spodoba, to znajdziecie go jak zawsze na www.skutecznie.tv. Serdecznie tam zapraszam, a teraz równie serdecznie zapraszam do filmu. Mam tutaj szynkę wieprzową, moja jest odtłuszczona, bez skóry, ale do tego przepisu spokojnie można sięgnąć także po szynkę ze skórą. Moja waży 1,3 kg, można sięgnąć także po szynkę kilogramową bądź dwukilogramową. Waga tutaj nie jest naprawdę aż tak bardzo istotna. Ważne, żeby mięso było w jednym zwartym kawałku, najlepiej, żeby to była tak zwana kulka. U mnie wygląda to tak, szynkę dokładnie umyłam i osuszyłam. I teraz obwiązuję sznurkiem wędliniarskim lub białą bawełnianą nicią, taką bez barwników. Jak obwiązać mięso pokazuję w osobnym filmiku, link oczywiście podam. No dobra, moja już jest obwiązana, wygląda tak. Teraz wkładam ją do w miarę dużego garnka, takiego, żeby miała luz, żeby nie była przyciśnięta do ścianek. Wlewam pół litra piwa, czyli dwie szklanki o pojemności 250 ml. Biorę piwo jasne, niepasteryzowane, zawartość alkoholu 4,5%. Możecie wziąć dowolne, ulubione, jasne, niepasteryzowane piwo, może być także piwo miodowe. Ja biorę takie. I teraz jeśli trzeba, to piwo uzupełniam wodą, tak żeby szynka była całkowicie przykryta. Włączam grzanie i gotuję bez przykrycia do czasu, aż woda się zagotuje. Wtedy zmniejszam grzanie i czekam, aż znikną szumowiny. Szumowiny można zebrać, ale nie trzeba, bo one opadną, a zalewa tak czy tak później będzie odcedzana. W czasie tego gotowania raz czy dwa można szynkę przewrócić z jednej strony na drugą, żeby gotowała się równomiernie. Gotuję w ten sposób jakieś 15 minut i kiedy szumowiny opadną, tak to wygląda, dodaję miód, 5 takich czubatych łyżek. Miód nadaje nutę smakową szynce, więc dajcie tak, jakiej lubicie. Bardzo dobrze pasuje tutaj miód gryczany, lipowy, akacjowy, ale sprawdzi się też zwykły, wielokwiatowy. Teraz dodaję sól, dwie łyżeczki, solidną szczyptę czarnego pieprzu, 4 ząbki czosnku, drobno posiekane lub przeciśnięte przez praskę, 5 kulek ziela angielskiego, 5 kulek czarnego pieprzu oraz 5 liści laurowych. Łamię je, żeby łatwiej uwolniły aromat. Delikatnie mieszam, rozprowadzając przyprawy w zalewie, po czym przykrywam, zmniejszam grzanie i gotuję pod przykryciem na najmniejszym ogniu przez jakieś 60 minut. Przyjmuję przelicznik 50 minut na każdy kilogram mięsa, zatem jeśli większa szynka, no to odpowiednio dłużej.
I po tych 60 minutach tak to wygląda. Wyłączam teraz grzanie i szynkę zostawiam w zalewie, aż ostygnie. Można wystawić na zewnątrz lub wstawić do większego naczynia z zimną wodą lub zostawić do naturalnego wystygnięcia. Nie ma to w zasadzie większego znaczenia. Ja studzę tylko do momentu, kiedy ma temperaturę pokojową. Jest letnia, absolutnie nie gorąca, ale letnia po to, żeby lepiej rozpuściła się w niej teraz sól. Wyjmuję z niej szynkę i najpierw odmierzam ilość marynaty, która będzie mi potrzebna właśnie do peklowania, do namoczenia tej szynki, bo teraz ta szynka będzie musiała stać w zalewie przez jakieś 7 dni. Wkładam zatem szynkę do naczynia, w którym będę peklować. To może być szklane naczynie lub pojemnik plastikowy do żywności. Chodzi o to, żeby go przykryć i żeby szynka sobie w spokoju mogła stać w lodówce. Wkładam szynkę, zalewam płynem z garnka, tak żeby całkowicie przykrył szynkę. No i teraz ją wyjmuję i ten płyn mierzę. Muszę złapać ilość, żeby odmierzyć proporcje. Na 2 litry płynu daję 6 łyżek soli. Ja tak naprawdę mam te ilości sprawdzone, pokazałam Wam tylko technikę, żebyście wiedzieli, jak odmierzyć ilości u siebie w domu. U mnie w tym pojemniku i na taką wagę szynki potrzebuję 1,3 litra wody, czyli jak łatwo obliczyć z proporcji, dodam tutaj mniej więcej 4 łyżki soli. Teraz tę odmierzoną marynatę odcedzam. Ja po prostu przelewam przez sito wyłożone gazą, dzięki temu mam bardzo dokładnie odcedzoną. I do tej odcedzonej zalewy dodaję teraz sól, według podanych wcześniej proporcji. U mnie 1,3 litra, więc daję 4 łyżki soli. Biorę sól kamienną, taką do przetworów domowych. I dokładnie mieszam, zalewa jest jeszcze letnia, więc sól się ładnie rozpuści. Mieszam dokładnie, żeby się rzeczywiście rozpuściła. Wkładam tutaj teraz szynkę, zanurzam tak, żeby całkowicie skryła się pod lustrem marynaty. Przykrywam i wstawiam do lodówki lub w chłodne miejsce na 7 dni. No i po tym czasie wygląda tak. Szynkę można wyjąć z zalewy. Osuszam, rozcinam sznurek i go zdejmuję. No i teraz można ją kroić w plastry i cieszyć się jej smakiem. Jest naprawdę przepyszna, pachnie wspaniale, smakuje bardzo dobrze, jest dobrze doprawiona, soczysta. No i myślę, że może być doskonałą ozdobą wielkanocnych stołów, ale jak wspomniałam, można ją spokojnie robić o każdej porze roku i mam nadzieję, że skorzystacie z tego przepisu. Gorąco zachęcam i na koniec, jak zawsze, życzę smacznego.